Tak jak zapowiadałam, dziś na audycji Nowe Oblicze mam pomysłodawców i organizatorów nocnej jazdy samochodem bez celu w Rzeszowie, czyli Jarka Zająca i Filipa Kozdrasia.
Cześć.
Witamy.
Skąd wziął się pomysł zorganizowania w Rzeszowie czegoś takiego jak nocna jazda samochodem bez celu?
Pomysł głównie wziął się stąd, że byliśmy w Jarosławiu, gdzie były zorganizowane pierwsze takie w sumie jazdy tutaj chyba na Podkarpaciu i po przyjeździe do Rzeszowa stwierdziliśmy, że w Rzeszowie raczej jest większe miasto, więcej ludzi będzie chciało przyjeżdżać i w sumie nie wyszło to najgorzej.
Też pasuje założyć coś takiego, nie?
A ile osób na początku brało udział w tych spotkaniach?
Pierwsze spotkanie, jakie zorganizowaliśmy, to było coś grubo ponad 100 samochodów, dokładnie nie liczyliśmy, naliczyliśmy ponad 100 samochodów.
A aktualnie ile jest mniej więcej tak podczas spotkań?
Od 30 wzwyż.
Ale i tak taka ilość samochodów robi wrażenie na mieszkańcach Rzeszowa i okolic, ponieważ trasy macie nie tylko po Rzeszowie, ale też wybiegacie poza granicę.
No na pewno.
Tak, chcemy się raczej pokazać ludziom również na wioskach, że coś takiego jest i <laughs> często dostrzegamy ludzi, którzy idą chodnikiem i w pewnym momencie stają zdziwieni, co się dzieje, tyle samochodów jedzie.
Co się dzieje?
Od jak dawna istnieje właśnie nocna jazda samochodem bez celu w Rzeszowie?
No jak było ciepło, zaczęło się chyba wszystko, nie?
Już tak, od
Ale od tego roku,
Tego roku, tak.
tego roku nie istniejemy dłużej niż pół roku chyba, nie?
Nie, nie, dużo na pewno nie.
ale mimo tak krótkiego czasu, no już o was coś słychać. Szybko się rozwijacie, można tak powiedzieć.
No dość.
No, staramy się.
Nieźle. <laughs> Już 3000 lajków przekroczyło na Facebooku, myślę, że będzie więcej.
A jak często się spotykacie?
Praktycznie co tydzień.
Co tydzień. Ale żeśmy teraz zmienili, żeby się to po prostu nie znudziło komuś, to jest co 2 tygodnie.
W jakich miejscach wcześniej ogłaszacie? Czy są jakieś miejsca stałe, w których się spotykacie?
Są różne miejsca spotkań. Z początku były Podpromia, znaczy tak zwane Podpromie i Litr Krakowska to była pierwsza trasa, tak, i Lika będzie RR, tak.
Lidl Krakowska. I dzisiaj będzie Eclerc.
I głównie stosujemy miejsca spotkań, głównie jak jest trasa, żeby jak najlepiej było wyjechać i najbliżej, żeby się nie przeciskać tak, aż tak bardzo przez światła w mieście.
Co robicie na tych spotkaniach? Poza tym, że się spotykacie, na pewno chwalicie się swoimi samochodami, wymieniacie się doświadczeniami. Co jeszcze można tam zobaczyć, usłyszeć?
Pogadać na ciekawe tematy, na temat samochodów. <laughs> No i co jeszcze?
Na pewno dobra okazja, żeby spotkać się właśnie wy znajomi.
No i znajomi, żeby się poznali.
Taka motywacja też, jest nocna jazda, kurczę, zbieramy się.
No.
Tak, no i głównie też, żeby ludzie, czy mocny samochód, czy słaby samochód, żeby mogli się wszyscy spotkać, wszyscy pośmiać, zintegrować się i żeby to nie było tak, że były dzielone samochody na szybsze, wolne i tak dalej.
Nie ma wymówki. <laughs>
Lepiej jest chyba jechać niż siedzieć przed komputerem w domu, nie?
No tak, dokładnie, niż albo siedzieć na przystankach i rozwalać, albo demolować coś.
<laughs> Dokładnie.
Radio Eter FM. Złap nas w sieci.
W tamtym tygodniu, dokładnie w piątek, prowadziliście zbiórkę rzeczy dla dzieci z Domu Dziecka w Strzyżowie. Skąd pomysł zorganizowania takiej akcji?
I pierwsze, żeśmy zobaczyli, że Krosno organizuje. Mieliśmy tam jechać do Krosna, wszystkie te rzeczy zawieźć, ale potem pomyśleliśmy, że możemy zorganizować coś u siebie, nie? Bo jednak dom dziecka nie jest tylko w Krośnie, tylko i w Rzeszowie, w Strzyżowie, no w okolicach.
Jak się czujecie po tej zbiórce, po tej całej akcji?
Ogólnie jesteśmy bardzo zadowoleni, widząc dzieci, które były szczęśliwe z tego powodu. No bo w sumie to dla nich to jest chyba taka niecodzienna akcja, gdzie mogą zobaczyć właśnie te samochody, poczuć spaloną gumę i przejechać się samochodem jakimś tam bardziej podrasowanym.
A czy planujecie jakąś kolejną tego typu akcję?
I tak, kolejna to będzie WOŚP, którą będziemy organizować. Też myślimy, że się uda i wszystko wypali tak jak i ta zbiórka dla domu dziecka.
A możecie ujawnić troszeczkę więcej szczegółów? Co planujecie, jakieś atrakcje? <laughs>
Jak na razie nie ma jeszcze <laughs> nic ustalone, ale w planach to jest wszystko.
Nie ma jeszcze. W planach jest.
Co sądzicie o budowie toru wyścigowego w Rzeszowie? Jaki to będzie mieć wpływ ogólnie nawet na bezpieczeństwo mieszkańców, użytkowników samochodów w mieście?
Podejrzewam, że będzie to miało bardzo dobry wpływ, bo nie będą szaleć na drogach, a będą mieć możliwość wyszalenia, wytestowania swojego samochodu na torze i jakby to był tor jakiś bardziej rozbudowany, można by było organizować różne zawody i podejrzewam, że przyciągałoby to bardzo dużo ludzi do Rzeszowa.
Co mogliśmy się przekonać na festiwalu motoryzacyjnym, ponieważ ludzi była masa. A co wy przez nocną jazdę chcecie udowodnić mieszkańcom?
No właśnie to, że po prostu nie jest jakieś, nie wiem, nie ścigamy się po prostu po mieście czy poza miastem, tylko po prostu jeździmy spokojnie, nie?
Pokazujemy ludziom, że samochody, które są bardziej podrasowane, czy mają 200 koni, czy mają 300 koni, czy 60 koni, potrafią wszyscy się zintegrować, zebrać w jednym miejscu i jechać powoli, w tym samym tempie.
I jechać tak samo.
A jakie macie plany na najbliższą przyszłość, bliższą lub dalszą? Co planujecie?
W takich cichych w sumie planach to jest organizowanie jakiegoś takiego zlotu 3- lub dwudniowego, na którym by się wszyscy spotkali, mogli przez 2-3 dni się bawić.
Z lotu trzydniowego na przykład.
Wy macie też dodatkowo, można powiedzieć, w swojej ofercie naklejki na samochody. Planujecie może jakieś, nie wiem, koszulki, breloczki, długopisy, coś jeszcze w tym temacie?
Tak, wszystko, znaczy o koszulki już byliśmy się pytać, mamy w planach jeszcze kubki, długopisy, ewentualnie smycze.
No, czyli tak jakby każdy, kto jest zainteresowany, powinien śledzić dokładnie temat, bo coś już niebawem powinno się pojawić.
Tak, każdy znajdzie coś dla siebie.
Gdzie można was znaleźć? Oczywiście na Facebooku, przypomnijcie nazwę.
To jest nocna jazda samochodem bez celu Rzeszów.
Czyli każdy,
I to jest jedyny fanpage.
kto się interesuje, powinien tam zaglądać, zalajkować, udostępniać posty.
Żeby było jak nas najwięcej, nie?
Może chcecie kogoś pozdrowić na koniec.
No to głównie pozdrawiamy <laughs> wszystkich przyjeżdżających na nocną, a zwłaszcza dziewczyny, bo jest ich niewiele. A nie chcemy, żeby było ich więcej, bo jednak dziewczyny to raczej starają się tak unikać tego, albo po prostu nie wychodzić z samochodu, jak już przyjadą, bo boją się takiej, znaczy no może nie boją się, ale wstydzą się takiej ilości mężczyzn.
Tak więc dziewczyny, nie bójcie się, nie są absolutnie groźni. Czyli dzisiaj spotykacie się o 21:00, przypomnijcie gdzie.
Na eklerku.
I zapraszacie, każdy może przyjechać, czy trzeba, ale nawet jeśli nie posiada samochodu, może przyjść i się spotkać i tam się załapać na jakiś transport, żeby się przejechać.
Każdy. Dokładnie. No.
Myślę, że problemu nie byłoby, żeby ktoś kogoś zabrał.
Jak ktoś go zabrał, nie?
No, czyli tak jak mówiłam, miłe chłopaki, dziewczyny, no tyle facetów, no. No chyba nie pogardzicie. Dzięki wielkie za rozmowę. Dzisiaj moimi gośćmi byli pomysłodawcy i organizatorzy nocnej jazdy samochodem bez celu, Jarek Zając oraz Filip Kozdraś. Dzięki.
Dziękuję.
Dzięki.
Radio ETR FM. Złap nas w sieci.